Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj otrzymałem wyniki badań gleby, które zleciłem w zeszłą środę. Także za wynikami czekałem około tygodnia. No, trochę się to przeciągło ze względu na Święto Wszystkich Zmarłych. Normalnie w państwowych ośrodkach czeka się w tej chwili dwa miesiące. Jest to związane z dotacją do wapnowania. Tak, ostatnio mówiłem w jednym z filmików, że to poniżej pięciu czy pięciu i pół, tak doczytałem, jest to poniżej pięciu i pół pH. Jeżeli ktoś ma, to wtedy otrzyma dotację na wapnowanie. Ja jak tu się tak przyglądniemy tym wynikom i pH, u mnie ono wynosi akurat na tych dwóch działkach tutaj, co badałem, tu jest sześć pięćdziesiąt pięć, sześć czterdzieści pięć, czyli ja tu żadnego dofinansowania nie dostanę niestety. A właśnie dlaczego to pokazuję? Bo według mnie pierwszą rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę w czereśniach, to jest właśnie opty-, optymalne pH. Jeżeli to pH będzie za niskie, yy, wszystkie główne składniki nie będą tak dobrze pobierane, jak powinny być. Będzie to tylko kilkanaście, kilkadziesiąt procent optimum. Czyli możemy nawozić, a mimo wszystko drzewo i tak nie będzie pobierało tych składników. Yy, tu nawet ta pani mi napisała, powinno być sześć siedem, a siedem dwa w czereśniach. Czyli tak widać jest prawie optymalne. A później mamy fosfor, potas, magnez, tu idę średnio, wszędzie wychodzi i są jakieś zalecenia nawozowe. No według mnie trochę one są za małe, bo jeżeli tak czytamy książki, różne yy, czas, czasopisma czy artykuły, w zasadzie wszędzie jest równo podawane, że praktycznie fosforu czereśnie nie pobierają około pięciu kilogramów, azotu chyba pięćdziesiąt kilogramów podawają, potasu sześćdziesiąt, chyba wapnia siedemdziesiąt kilogramów rocznie. No według mnie to jest trochę, trochę nie tak, chociaż no wszędzie tak podawają, chociaż teraz jest dużo takich artykułów, które się trafiają, gdzie dużo, dużo wyższe wartości są, szczególnie potasu. I ja raczej będę się do nich stosował niż do tych tutaj zaleceń, bo według mnie to jest trochę za mało. A jeżeli będzie to kogoś interesowało, to może nagram taki filmik, gdzie będę pokazywał nawożenie, bo ja w tej chwili tak orientacyjnie te badania zrobiłem, tak żeby wiedzieć, ile wapna, bo prawdopodobnie jeszcze teraz na jesieni będę starał się wysiać wapno. Ja raczej wysieję kredę, bo kredę granulowaną w sumie jest to najwygodniejszy sposób do mnie zaaplikowania tego wapna, bo takie pyliste wszystkie formy piasku, tu jest mi ciężko wjechać między drzewka, a te granulki to łatwo rozsypać, z tym, że jest to właśnie bardzo drogi nawóz w porównaniu do tego sypkiego, długo działającego. No ale no trudno, no, trzeba trochę zainwestować, a za wygodę trzeba zapłacić. No i będę starał się uzupełnić potas i na pewno podam więcej tego potasu, jak to jest w tych zaleceniach.
I będzie to sól potasowa, bo to najtaniej wychodzi, można na wiosnę siarczan potasu. To już jak to woli, ten siarczan potasu się mocno przepłaca, no ale, ale to, to jak to woli, czy tu w tej, w tej soli mamy chlorki, które bardzo często wszyscy krytykują, chociaż też są artykuły, że ten chlor nie jest wcale taki straszny, jeżeli się go zaaplikuje jesienią, nawet wiosną, gdyby się go za-, zaaplikowało, według niektórych autorów, naukowców nie jest tak, taki zły, bo tego chloru jest stosunkowo bardzo mało w porównaniu do całej powierzchni sadu. No więc jeżeli yy, ktoś ma czereśnie, czy planuje zasadzić, to na początek analizę gleby, sprawdzi, ile tego jest potasu, magnezu, fosforu. Fosfor wolno się przemieszcza, więc jego najlepiej przed założeniem sadu uzupełnić, bo później to jest właśnie problem z przemieszczeniem, bo w sadzie ani nie orzemy, ani nie, nie podorujemy, podorowujemy. A, a później właśnie on się wolno przemieszcza, jest właśnie problem z uzupełnieniem fosforu. Potas, potas łatwo, magnez to wszystko bardzo łatwo, pH też w, w dzisiejszych czasach podajemy kredę, też szybko możemy odkwasić, nie ma problemu. I też właśnie ja tu tego wapna jakoś szczególnie dużo nie dawałem, a to pH dosyć mi się ładnie utrzymało. I też właśnie ostatnio się spotkałem z opinią, że właśnie wszyscy, większość, czy praktycznie wszyscy doktorzy, czy naukowcy, czy we wszystkich książkach spotykamy się z tezą, że więcej, ziem, więcej wody wsiąka w ziemię niż podsiąka i dlatego to wapno wędruje w głąb gleby. Jeżeli w sadzie nie podorywujemy, nie orzemy, nie odwracamy tego wapna do góry ciągle, to to wapno nam się wymywa do głębszych partii i to pH bez przerwy nam spada. Ja ostatnio też się spotkałem z tak, właśnie z tą tezą, że więcej właśnie u nas, przynajmniej w Wielkopolsce, gdzie jest tego deszczu bardzo mało, więcej tej ziemi, wody podsiąka niż wsiąka i dlatego to pH się w miarę utrzymuje, a nawet bym stwierdził, że mi tu się minimalnie podwyższyło, bo ja tego wapna w zasadzie aż tak dużych ilości nie, nie stosowałem. No w tym roku tak planuję pół tony tej kredy wysiać na hektar, ale mimo wszystko to pH dosyć się utrzymało i nie jest tak źle, więc teorii jest wiele. Jeżeli kogoś będzie interesowało właśnie e, nagranie czy filmik, e, w jaki sposób ja tu wysiewam, jakiej ilości tego, tej soli potasowej czy wapna, e, to proszę dać znać. To taki filmik nakręcę. No i to by było na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, miłego dnia życzę.